Witam wszystkich, ten piękny, jak widać, słoneczny, ale mroźny poranek. Wracając do wczorajszej mojej wypowiedzi, jeśli chodzi o zakładać derkę czy nie, chciałam Wam dzisiaj pokazać z bliska, jak wygląda fantastycznie zimowa sierść wicherka, jaki misiek, źrebaczek również porósł fantastycznie. 20 skończy 9 miesięcy. I teraz słuchajcie, zimowa sierść wydaje nam się taka puchata, dlatego że konie stroszą włos, aby zatrzymać powietrze między pojedynczymi włoskami i tym samym zapobiegają utracie ciepła. Śnieg również może służyć jako warstwa izolacyjna w chłodne dni, tak? O, jak widzicie, cały pyszczek, cały jest porośnięty w taką fantastyczną, zimową, grubą sierść. Dlatego uważam, że tak jak u mnie, koń, który jest w dobrej kondycji, zarósł sierścią zimową, ma dostęp do siana, nie potrzebuje zimowej derki. Z pewnością, słuchajcie, konie starsze, chore, chude, lepiej radzą sobie w chłodne, wietrzne i deszczowe dni, kiedy mają założoną derkę. Czy wiecie, kiedy konie tak naprawdę zarastają? No to zależy od właśnie klimatycznej strefy, w której mieszkają. To długość dnia <clears throat> reguluje wymianę sierści, a nie sama temperatura. Natomiast temperatura ma wpływ na długość sierści zimowej. Jeśli zaczniemy zakładać derkę w chłodne noce, zimowa sierść będzie krótka i bardziej przylizana, ale tym samym ograniczymy koniowi naturalną termoregulację. Tak jak wczoraj wspomniałam, słuchajcie, Wicher ma 13 lat. Od 8 lat jest ze mną. Karinko ma 9 miesięcy. Też jest chowany w ten sam sposób, bynajmniej w takich samych warunkach staram się go chować jak Wicherka. Od początku, od małego.
Ja uważam, że tak jak wczoraj wspominałam, oczywiście obserwacja, obserwacja, raz jeszcze obserwacja, bo i tak musimy codziennie przyjść, nakarmić konie, wodę uzupełnić, posprzątać. Więc widzimy, czy nasze konie chorują, czy jest im ciepło, czy zimno. Aczkolwiek nie zapominajmy, bynajmniej oczywiście znowuż powtarzam, że to jest moje prywatne zdanie, że konie najszczęśliwsze są w jak najbardziej zbliżonych warunkach naturalnych. U mnie są to konie rekreacyjne, więc nigdy nie będą miały zgolonej sierści. Służą w celach prywatnych, nie są to szkółkowe, mają raczej treningi lekkie, więc uważam, że na razie sobie super radzą ze swoją sierścią, swoim futerkiem, zatrzymaniem tego ciepła. Jak widzicie, mają dostęp do siana, dostęp do wody, mają zadaszenie i mają boks otwarty, w który mogą wchodzić sobie w każdej chwili, jeżeli tylko mają życzenie, w który jest wyściełany słomą i tyle.